Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tym razem postaramy się komentować aktualne, bieżące sytuacje oraz prawo budowlane. Jednym z najczęściej zadawanych pytań projektantom jest pytanie o istotne i nieistotne odstąpienie od projektu budowlanego. Istotne i nieistotne odstąpienie od projektu budowlanego opisane jest w 36 artykule prawa budowlanego, w którym to możemy przeczytać, że na przykład przesunięcie budynku, który jest zlokalizowany na działce w sposób jednoznacznie nie wpływający na działki sąsiednie, czyli nie zwiększający jego zakresu oddziaływania, nie jest istotnym odstąpieniem od prawa budowlanego. W tym miejscu jednak bardzo bym przestrzegał, abyście nie robili tego na podstawie tego artykułu. Uważam, że należy bezwzględnie przygotować projekt zagospodarowania terenu działki i zadać zapytanie do starostwa. Z mojego doświadczenia wynika, że inspektoraty nadzoru budowlanego, nie posiadając odpowiednich wyroków sądowych, mogą skierować Waszą sprawę do sądu, czego nie zalecam. Kolejne z istotnych i nieistotnych odstąpień od prawa budowlanego. Bardzo dobrze jest to opisane w ustępie drugim danego artykułu, który mówi, że możemy zmienić powierzchnię zabudowy o 5%, wysokość budynku oraz jego długość, szerokość o 2%, co oznacza, że na każdym metrze możemy się pomylić dokładnie o 2 cm. Wszystkie zmiany, w których chcemy zmienić lokalizację okna, zrobić otwór szerszy, dłuższy, chcemy przenieść drzwi, zmienić układ w pomieszczeniu, są zmianami nieistotnymi. Natomiast gdybyśmy chcieli zmienić sposób użytkowania budynku, poszerzyć go, powiększyć znacznie, dodać kondygnację, są to zdecydowanie zmiany istotne. Zawsze zalecam, aby w przypadku wprowadzenia zmian najpierw kontaktować się z projektantem, który wykonywał projekt. Jest to niezmiernie istotne, ponieważ przy odbiorze będziecie potrzebowali zgody owego projektanta na wprowadzenie zmian i warto je uzyskać na początku. Niestety praktyka jest inna. Bardzo często kierownik budowy uważa, że to są zmiany nieistotne i nie trzeba pytać projektanta. Jest to oczywisty błąd, który może doprowadzić do bardzo niebezpiecznej sytuacji, zarówno pod względem bezpieczeństwa konstrukcji, jak i pod względem przeprowadzonego w przyszłości odbioru. To tyle informacji na dzisiaj. Jeżeli będziecie szukali szczegółowego opisu artykułu 36, link do prawa budowlanego zostawiamy poniżej. Zapraszam na kolejne odcinki z tej serii, w których będziemy starali się komentować bieżącą sytuację.